Siemanko, z tej strony Zach, witam Was bardzo serdecznie. Witam w 10. odcinku serii HLTV Fantasy, a więc serii, w której rozmawiamy sobie na tematy dookoła Counter-Strike'a 2. W dzisiejszym materiale skupimy się przede wszystkim na IEM-ie Katowice, a konkretnie w fazie grupowej. Przeanalizujemy sobie, które drużyny mają największe szanse do awansowania dalej do playoffów, przeanalizujemy sobie także opcje pod względem ceny, a na samym końcu postaram się ułożyć najlepszy skład, który będzie w stanie zdobyć masę punktów właśnie w tej fazie. Także co, bez przedłużania zapraszam do lajkowania tego materiału, subskrybowania kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie, wbijania w linki w opisie, tam m.in. mój Twitter oraz Instagram, na którym znajdują się informacje dotyczące nowych materiałów, a ponadto znajdują się też inne ciekawe treści, także serdecznie zapraszam. A ja przejdę do podsumowania tego, co działo się w play-inach właśnie tego IEM-a. Tak wygląda mój skład. Zdobyłem 218 punktów, zakończyłem tą fazę na top 18% i zdobyłem 12 punktów do ogólnej tabeli sezonowej. Generalnie ze składu jestem względnie zadowolony. Jedyne, co trochę mi się nie podobało w tej rundzie, to były role, bo ani PR na Enterfraggerze aż tak dużo nie robił, to raz. Jota na Eco-Friendly także nie spisywał się rewelacyjnie. Major na supporcie tutaj akurat nie mam zarzutów, ale chociażby właśnie też pan Cello, który miał 63% headshoty, no nie trafiał tych headshotów. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Generalnie też tragedii nie ma, bo szczerze mówiąc wszystkie drużyny awansowały już za pierwszym razem właśnie do fazy grupowej, co rzadko mi się zdarza tego typu fantasy, więc czutkę na drużynę miałem dobrą. Co prawda to Gamer Legion było piknięte raczej na zasadzie takiego uzupełnienia, że oni mają tam Pain, ale że może wejdą z drabinki przegranych, a tu się okazało, że poradzili sobie dosyć łatwo z Brazylijczykami. No Furia, pierwsza mapa na Imperial Female, dramat, ale na całe szczęście od tego momentu się już uruchomili i KSCERATO bardzo dobry mecz dzisiejszy z White Card. Także ogólnie jestem względnie zadowolony z tego składu i myślę, że na taki względnie umiarkowane odbicie potem co działo się po Blaście na pewno mi się przyda. Także to chyba tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie. A teraz przejdę do tego, jaki mamy terminarz, jeżeli chodzi o IEMA. I tak to wygląda. Drużyny oczywiście podzielone są na dwie grupy, grupa A, grupa B. I generalnie jak ja to na ten moment widzę. Wydaje mi się, że G2 na spokojnie sobie poradzi z Virtus Pro. Eternal mimo wszystko powinno sobie poradzić na Falcons. Nie uważam, że ten mecz był jakoś bardzo jednostronny, ale z drugiej strony Eternal na razie pokazał się na tyle dobrze, że wydaje mi się, że mogą być takim czarnym koniem ogólnie tego całego turnieju, patrząc na to, jak zaprezentowali się na Blaście chociażby. Vitality 3D Max. Szczerze mówiąc, Vitality było dla mnie wielkim rozczarowaniem Blasta.
Ale wydaje mi się, że na 3D Max powinni sobie mimo wszystko poradzić. Z drugiej strony też Francuzi i pewny awans też mnie zaskoczył. Łatwa wygrana, jeżeli dobrze pamiętam, właśnie na Astralis, a następnie na FlyQuest. Więc generalnie wydaje mi się, że tutaj 3D Max no nie jest bez szans. FaZe Big. Tak szczerze na papierze wydaje się, że FaZe jest murowanym kandydatem do wygrania tego spotkania, ale to, jak dzisiaj Big pokazało się na Heroic, no zasługuje na pochwałę. Ten hype nowy ich snajper bardzo dużo robi, więc generalnie wydaje się, że to nie będzie łatwa przeprawa na FaZe. Na FaZe, które wydaje mi się, że cały czas nie usunęło swoich głównych problemów w składzie i wydaje mi się, że jest szansa, że tutaj przegrają. W grupie B w pierwszej rundzie wydaje się, że Spirit powinno sobie poradzić na Astralis, bo szczerze mówiąc trudno mi się wyobrazić, że ktokolwiek Spirit pokonał. Navi mimo wszystko powinno wygrać z Furią. MOUZ Gamer Legion. Wydaje mi się, że ten mecz nie jest taki wyrównany, bo MOUZ gra ze stand-inem po zmianach, wiadomo, co wydarzyło się z Siuchem. A Gamer Legion pokazało się chociażby na tym właśnie IEM-ie, że potrafi grać dobrze. Rez bardzo dobrze się pokazywał. Nowy ich nabytek właśnie z NIP-u. I mamy też mecz Mongol Liquid. Wydaje mi się, że ten mecz jest bardzo wyrównany na papierze i trudno wskazać mi jakiegoś jednoznacznego faworyta. Wydaje się, że mimo wszystko Mongolsi mają większe szanse, ale z drugiej strony Liquid chociażby w dzisiejszym spotkaniu o awans zaprezentowało się całkiem nieźle, więc pytanie, czy Mongolsi, którzy de facto grają pierwszy mecz od Majora, czyli już ta przerwa była dosyć długa, mówimy o meczach oficjalnych, czy to na nich jakoś teoretycznie nie wpłynie niekorzystnie. Także tak wydaje mi się, że to tak powinno się wszystko rozłożyć i teraz po prostu zastanówmy się, kogo najbardziej opyla się wziąć. No bo dalsze fazy wydaje mi się, że mimo wszystko jest ich więcej, nie ma takich pewności, ani w meczu G2 Eternal, wydaje mi się, że nie ma tutaj jasnego faworyta. Vitality potencjalnie na FaZe bądź Big. Szczerze typowałbym Big, więc Vitality teoretycznie na Big powinno mimo wszystko sobie poradzić, ale z drugiej strony, szczerze mówiąc, no jestem na przykład rozczarowany, jak spisuje się Flames, bo wydawało mi się, że po odejściu Spinksa może tych fragować całkiem nieźle. Ropz teoretycznie nie wyglądał aż tak tragicznie, ale z drugiej strony nie wiem, czy bym mu zaufał. A w grupie B, no wydaje się, że Spirit powinno sobie spokojnie poradzić, a jeżeli Mongolsi wygrają na Liquid, to wydaje mi się, że w finale mierzą się właśnie z FaZe. Także takie mam różne predykcje co do tej fazy, ale z drugiej strony, tak jak już mówiłem wcześniej, to może się wydarzyć absolutnie wszystko. I to jest też problem, jeżeli chodzi o opcje, bo jeżeli mamy coś takiego, że może wydarzyć się absolutnie wszystko, a dodatkowo zawodnicy są drodzy, to trudno kogokolwiek wskazać. Spirit, szczerze mówiąc, trudno też mi kogokolwiek wybrać, bo wiadomo, Donk, no to jest 200 miliardów punktów, ale z drugiej strony trzeba znaleźć do niego partnera. Może Chopper, bo na ostatnim właśnie Blaście spisywał się nieźle jako Eagle, I może potencjalnie za 93 nie jest aż taką tragiczną opcją i jakoś szukać tego podwojenia. Udało mi się złożyć skład z Donkiem, ale jest on dosyć ryzykowny, że tak to się wyrażę. G2 cały czas podwojenie Hunter, Heavy God moim zdaniem najlepsze z tych wszystkich. Snax, no rating dosyć średni, ale ostatnio ogólnie Eagle'owi spisują się mocno średnio, więc można też na niego pójść, ale wydaje mi się, że Hunter z ratingiem 1.05 i Heavy God, który jest tańszy od Malpsa, może tutaj spokojnie punktowo dostarczyć. 212 to jest cena jeszcze całkiem interesująca. Jeżeli chodzi o Navi, wydaje mi się, że tak. Alexi jako uzupełnienie jest ok, jest o 1000 tańszy od Snaxa. Wydaje mi się, że najlepszym pikiem z overallowo z drużyny jest IM, jeżeli chodzi o stosunek jakości do ceny, ale z drugiej strony na przykład postawienie na Wonderfula może mieć prawo także bytu. Bid jest troszeczkę za drogi, ale z drugiej strony na przykład ma fajne headshoty. Z Vitality, szczerze mówiąc, zaryzykowałbym z Mezim, bo ostatnio naprawdę spisuje się bardzo dobrze i ten rating z poziomu, powiedziałbym, takiego 1-0 ostatnio podskoczył nawet na 1.15, więc można tutaj zaryzykować za 205. Flamesa raczej bym unikał. Apex ostatni turniej mocno średni i widać obniżkę formy, że to już nie jest taki zawodnik, który na tej star... On grał przez chwilę na star playowych rolach, ale teraz wydaje się, że mimo wszystko jego umiejętności trochę spadły, więc nie wiem, czy za 185 bym się w niego pakował. No i Robs, ale z drugiej strony Robs jest takim typowym trzecim, któremu trudno dać jakieś rozsądne statystyki. Zaju za 230 można też na nim podmienić. Face, szczerze mówiąc, bym unikał, naprawdę, bo kwestia jest taka, że ja uważam, że nie ma tam nadal wystarczająco jakości, patrząc na formę indywidualną i Frozena, i Brokiego. Ogólnie mam wrażenie, że tam kwestia jest taka, że zawsze znajdzie się taki jeden, który będzie zasysał. I to bardzo mocno powoduje, że trudno mi zaufać, jeżeli chodzi o ten turniej. I też kwestia, że są stosunkowo drodzy co do innych opcji. MOUZ unikałbym jak ognia, patrząc na to, że grałem ze Standinem. Może ten Węgier młody, 16-letni coś działa, ale z drugiej strony, czy ja mam zaufać Brolnowi, który będzie iglem? Średnio chce mi się w to wierzyć, dlatego wydaje mi się, że tutaj mimo wszystko MOUZ bym unikał jak ognia. Eternal wydaje mi się, że są bardzo fajnymi opcjami i nie są jeszcze tacy przesadnie drodzy, tak szczerze. Bo wydaje mi się, że i Voxy, który naprawdę bardzo dobrze spisywał się na tym turnieju, może być bardzo interesującą opcją. I Wicadia, od biedy można wciągnąć Sanclaresa, Major jako X też miał swoje momenty, no i jest ten Jota. Może to nie był jakiś wybitny występ, ale mimo wszystko 194 to też nie jest taka zła cena. To samo można powiedzieć o MongolZ. Też są całkiem nieźle cenowo. Wydaje się, że mimo wszystko najlepszą opcją chyba jest Techno, ze względu na niezłe headshoty i patrząc na, i ewentualnie można dać go na atakera. I patrząc, że ma rating 1.06 przy cenie 192. W Ziniu oczywiście headshoty na prawie 66% skuteczności, więc to też jest bardzo fajna opcja. No i od biedy jeszcze jest ten 9-10, ale z drugiej strony 9-10 tylko na main AWP i kosztuje o 4000 drożej od Mzinia. Więc pytanie, jak wam się budżetowo to spinie. Furia bardzo fajny, znaczy bardzo fajny, no przejście przez fazę właśnie play-inową z lekkim problemem, ale potem sobie poradzili. Z drugiej strony grają na Navi pierwszy mecz, więc wydaje mi się, że mimo wszystko powinni przegrać. Z drugiej strony myślę, że postawienie na Furię byłoby bardzo ryzykowne, ale z drugiej strony cenowo nie wyglądają wcale aż tak źle. Liquid. Liquid jest ultra tanie w porównaniu do tych wszystkich drużyn i patrząc na chociażby potencjał Ultimate'a i na to, że JKS owszem, ostatnio trochę obniżył loty, ale mimo wszystko jest w stanie punktować, to gdyby Liquid udało się pokonać Mongolsów, to moim zdaniem powinni sobie poradzić z MOUZ i z Gamer Legion i patrząc na tą cenę, wydaje mi się, że to mogą być bardzo interesujące różnice. Także jeżeli ktoś chce zaryzykować, to wydaje mi się, że Liquid też jest bardzo fajną opcją. Falcons troszeczkę drogo i mimo wszystko pamiętajcie, że cały czas to jest Falcons i uważam, że mimo wszystko Eternal powinno sobie z nimi poradzić, a jak nie Eternal, to NiKo po prostu wydaje mi się, że zatęskni za czasami z G2 i powinien, no i będzie płakał, jak będzie grał na G2, więc co ja poradzę. Astralis, wydawało się, że już odpadną z tego turnieju, ale się podnieśli. Cadian za 178, całkiem niezły dzisiejszy mecz, ale z drugiej strony pierwszy mecz na Spirit, więc to by była wielka sensacja, jeżeli Astralis by wygrało z ruskimi, ale wydaje mi się, że raczej to się nie wydarzy. No i mamy jeszcze kilka innych opcji. VP, nie jestem przekonany. Myślałem, że w tym składzie drzemie większy potencjał, ale z drugiej strony jakoś na przykład ten Flames, czy Flames, przepraszam, jakoś tak na razie nie spisuje się dobrze, więc może w przyszłości, ale wydaje mi się, że nadal mimo wszystko czegoś tam brakuje. 3D Max są bardzo tani, to jest ich niewątpliwa zaleta, ale z drugiej strony wydaje mi się, że mimo wszystko Vitality powinno sobie z nim poradzić. Pytanie, czy nie będą w stanie zaskoczyć potencjalnie na przykład w dolnej drabince. Big, wydaje mi się, że mają realne szanse, żeby pokonać FaZe, ale myślę, że na Vitality też powinni przegrać i z drugiej strony trudno mi wskazać jakiegoś jednego niezłego zawodnika. Z drugiej strony ratingowo nie wygląda wcale aż tak źle. No i Gamer Legion dla odważnych myślę, że można tutaj postawić na potencjalne zwycięstwo z MOUZ i może jakieś fartowne zwycięstwo z Liquid albo z Mongolsami, ale wydaje mi się, że chyba mimo wszystko to są progi za wysokie. Także to chyba tyle, jeżeli chodzi o analizę tych zawodników. A ja teraz przejdę do składu, jaki ja mam na ten moment. I szczerze mówiąc, to jest połączenie pewnego ryzyka z pewną opcją, jaką jest Navi. Wydaje mi się, że postawienie na Eternal Fire jest oczywiście ryzykowne, ale z drugiej strony uważam, że naprawdę trudno wskazać jakąś taką logiczną kombinację. Dodatkowo umożliwia mi ten skład granie tylko jednym iglem, a patrząc na to na potencjał fragowy igli przez ostatni czas, to wydaje mi się, że dwóch to może być troszeczkę za dużo. I wcale mi się nie wydaje, żeby na przykład Eternal był na straconej pozycji. Tak szczerze, od biedy ten skład zawsze może też przejść z trzeciego miejsca, bo wydaje mi się, że jeżeli Eternal nawet by przegrał na G2, to w drabince dolnej trudno mi, wydaje mi się, że będą w stanie sobie poradzić potencjalnie na przykład z FaZe Clanem. To samo Navi. Jeżeli nawet przegrają ze Spirit, to potem w dolnej drabince nie wygląda to wcale aż tak źle, no bo popatrzmy sobie na tą drabinkę ewentualnie. Trafiają prawdopodobnie wtedy na przegranego Liquid albo na jakąś drużynę typu Liquid, MOUZ, Gamer Legion. Wydaje mi się, że powinni sobie spokojnie z nimi poradzić, a potem w finale potencjalnie na przykład na Też nie są na... Przepraszam, bo to nie będzie finał na Mongols, tylko wygrany z drugiej drabinki, więc wydaje mi się, że patrząc, tam jest Astralis, Furia, to mimo wszystko powinni sobie poradzić. Tak samo wydaje mi się, że Mongolsi mimo wszystko wygrają z Liquid, a potem czeka ich jakaś całkiem niezła droga do finału. Rolę myślę, że tutaj trzeba jeszcze się zastanowić, chociażby na Wikadii, jaką mu dać rolę. Możliwe, że tutaj coś zmienię. Woxic oczywiście zostanie na main AWP, Alexi na supporcie, Im na multifragerze i Techno albo właśnie na Headshot Machine, albo na atakerze, ma tak samo procent, więc wydaje mi się, że to też jest do zastanowienia. Boostery dodam oczywiście jutro albo po odcinku i chyba tak zagram, zaryzykuję, bo wydaje mi się, że jest w tym ryzyku jakieś szaleństwo, które może się udać. Od biedy nad jakimi składami jeszcze myślałem. Myślałem też nad składem potencjalnie, oczywiście moje standardowe duo póki co, czyli Hunter, Heavy God i wtedy daję Alexiego B oraz, jeżeli dobrze pamiętam, Wonderfula. No właśnie nie, nie Wonderfula, bo to do tego składu mi brakowało właśnie, bo miałem też skład na zasadzie, aha, tylko że to był skład właśnie z Vitality, gdzie tutaj dawałem Apexa i dawałem Flamesa, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy wtedy bym nie wolał wziąć sobie tutaj mimo wszystko Meziego i wtedy mnie stać na spokojnie na Techno, albo mogę pójść w jakąś też inną opcję ciekawszą. To jest jedna kombinacja. Myślałem też nad kombinacją, w której miałem Snaxa, Monesiego, miałem Alexiego B z Wonderfulem i miałem w tej kombinacji także Techno. I to też nie jest głupi skład, bo wtedy liczycie na masę punktów od Monesiego i na to, że Wonderful mimo wszystko nie będzie aż tak zasysał. I szczerze mówiąc, ten skład też mi się podoba i miałem go klikniętego na początku. Ale z drugiej strony nie wiem, czy nie chcę trochę zaryzykować z tym. Widziałem też bardzo szalony skład, żeby wziąć na przykład Jotę, wziąć Xantaresa, dodatkowo, jeżeli dobrze pamiętam, to był Bzinio i Techno i pójść w Alexiego B. To jest wielkie szaleństwo, ale z drugiej strony wydaje mi się, że też ma prawo by tu ono pójść dalej. Jeżeli ktoś chce iść w Donka, bo oczywiście kocha ruskiego wiadomo kogo, to można złożyć skład na podstawie Chopper Donk, do tego dołożyć, jeżeli dobrze pamiętam, dwójkę z Liquid, bo są fajnie i tani i myślę, że mogą punktować. I wtedy to jest JKS i Ultimate i bierzecie sobie Majora. I myślę, że ten skład też ma potencjał punktowy, żeby tutaj dołożyć niezły rezultat. Ale na ten moment chyba mi najbliżej do zestawienia i zaryzykowanie z Eternal Fire, pójście w Woxika i Wikady, którzy spisywali się całkiem nieźle, postawienie na jednego zawodnika Mongol, z jakim jest Techno i pójście w Navi. Nie wiem, czy to wypali. Mam do tego pewne wątpliwości, ale z drugiej strony do odważnych świat należy i ostatnio moje decyzje fantasy, patrząc też na FPL-a, Są odważne i myślę, że to jest taki weekend, który mnie mocno zweryfikuje z tym, czy ta odwaga ma sens, czy mimo wszystko nie lepiej trochę stopować i pójść w jakieś nieco pewniejsze opcje. Ale z drugiej strony wydaje mi się, że naprawdę tu jest dużo meczy 50 na 50 i może się wydarzyć absolutnie wszystko. Także co, to chyba tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, ewentualnie chcecie się pochwalić swoimi drużynami, możecie to pisać w komentarzu. A my się widzimy prawdopodobnie przed playoffami, gdzie także złożę swój skład i chyba to tyle. Także do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Na razie wszystkim. Cześć!